Jestem pod wielkim wrażeniem dzisiejszych wiadomości z faktu dzisiejszego.
Romualda majonezowy
Wynika, że w ostatnich dniach ubiegłego roku, w grudniu, tuż przed Sylwestrem, miał bardzo dziwny przypadek miejsce w Jarosławiu, gdzie bez przyczyny w czasie mszy świętej spadła
Romualda czosnkowy Tak, poproszę. No, proszę? Tak.
z figury Matki Boskiej i Chrystusa mosiężna korona. To bardzo dziwne. Stało się to tak wkrótce po tym dziwnym liście biskupów, którym nie podoba się intronizacja Chrystusa Króla i dziwnie to bardzo tłumaczą. Czyżby nie było to kolejne bardzo surowe ostrzeżenie, zwłaszcza dla biskupów, ale i dla ludzi w Polsce? Stało się to tuż przed Nowym Rokiem, czyli wskazuje, że Nowy Rok 2013 może być szczególnie trudny, ciekawy i niebezpieczny. Stało się to zresztą w kościele Dominikanów, a u Dominikanów ostatnimi czasy dzieją się dziwne rzeczy. Wielu zacnych, czołowych kapłanów nagle odchodzi, występuje. Więc nic dziwnego, że Matka Boska jest zdziwiona, zmartwiona, gniewa się i ostrzega. Te korony trzyma teraz ksiądz, a niewiele wcześniej były one na tym wizerunku, na tej rzeźbie. I tak samoczynnie spadły. Więc co nam zostaje? Tylko modlitwa, post, jałmużna i ostrzeganie innych i przygotowywanie się. Wojna w Syrii, w Mali, w Algierii, niepokoje na całym Bliskim Wschodzie, groźba wojny z Iranem, z Koreą Północną. Niestety świat jest bardzo łatwo podpalić.
Ale by Polska była przynajmniej w miarę bezpieczna, potrzebna jest bezzwłoczna intronizacja Chrystusa Króla i by pierwsi biskupi się ocknęli, bo to chyba jest poważne ostrzeżenie. Więc uważajmy i módlmy się. Amen.